Za nami przebudowa ulicy Pomorskiej oraz placu Staszica. Obecnie trwają zaawansowane prace związane z montażem sieci trakcyjnej, a także prace przy torowisku na całym odcinku tutaj na wysokości parku Staszica przy placu. Działamy zarówno na dźwigach, jak i na torowisku. Prowadzimy bardzo zaawansowane prace, tak żeby z końcówką października, dokładną datę jeszcze podamy, można było przejechać tramwajem właśnie na tym bardzo ważnym odcinku. Takie było założenie. Wykonawca wykonuje wszystkie prace zgodnie z harmonogramem, tak żeby zdążyć. I wszystko na to wskazuje, że nic tam nie przeszkodzi i będziemy mogli na największą wrocławską nekropolię pojechać tramwajem w Dniu Wszystkich Świętych, a także chwilę przed i chwilę po, bo takie są założenia tej realizacji. Czyli będziemy mieli czasowo uruchomiony tramwaj na Osobowice. Przypomnę, że tą realizację przebudowy ulicy Pomorskiej i placu Staszica zakończymy w drugim kwartale 2024 roku.